Dzień dobry Państwu, zajrzyjmy sobie jak co środę, a także poniedziałek i piątek, co tam pisze Komsomolska Prawda. Przede wszystkim pojawiają się tutaj, przede wszystkim według nich, to jest ważna informacja, pojawiają się nowe akty prawne od 1 czerwca 2022 roku, wzrosną w Rosji emerytury za pomogi i także kary za nieprawidłowo rozpalane Ogniska. A to jest ciekawe, może to jest jakiś sposób na wypełnienie budżetu, który w wyniku wojny robi się coraz bardziej napięty. Dalej, co tu mamy? CNN. Pogoń Unii Europejskiej za gazem przy odmowie dostaw z Rosji może skończyć się deficytem nosicieli energii. W Komitecie Śledczym Federacji Rosyjskiej zaproponowali zmienić porządek sposób rejestracji w sieciach społecznościowych. Pewnie będzie trzeba, nie wiem, wybrać na wśród dziewięciu zdjęć wszystkie te, na których jest ukochany lider może w ten sposób. USA szykuje się, żeby przekazać Ukrainie nowy pakiet pomocy wojennej. Na sumę 700 milionów dolarów. Przynajmniej jakaś dobra informacja. Schodzimy z naftowej igły. Dlaczego Rosja wygra dzięki naftowemu embargo Unii Europejskiej? Tu trzeba powiedzieć, że faktycznie po pierwsze istnieje takie wyrażenie nieftiana ja-igla, czyli igła naftowa, ropna. To jest oczywiście aluzja do brania narkotyków przyjmowanych poprzez igłę i do tego, że faktycznie Rosja jest od tej ropy uzależniona. W zasadzie no, od 20-30 lat tam się mówi o tym, że kraj powinien w końcu się od tej ropy uniezależnić, w końcu zacząć robić coś swojego, wysokotechnologicznego, sprzedawać światu coś więcej niż tylko ropę naftową. No i jak widzimy, od tych 20-30 lat zmieniło się niewiele, dalej z tej igły próbują, jak to się mówi po rosyjsku, zejść. Szczerze mówiąc, trochę wątpię, żeby faktycznie takie sankcje były w stanie tu coś zmienić, bo jeśli oni dostając ogromne pieniądze od świata za sprzedaż tej ropy, nie byli w stanie ich na tle skutecznie zainwestować, żeby stworzyć jakieś... Inne równie dochodowe sektory gospodarki, to w warunkach sankcji będzie im trudniej, a nie łatwiej. Od banku Zbierbank odłączyli system SWIFT. Jak nowy pakiet sankcji odbije się na klientach największego banku Rosji? No, czyli faktycznie znowu sankcje, znowu to jak one ich dotkną, ale na szczęście jest jeszcze temat, który jest ważniejszy, co oznaczają tatuaże nazistów z Azowstali. Bandera, Hitler i Diabeł. Dobrowe Towarzystwo, jak zobaczyli Państwo po kolejności, najgorszy z nich był Bandera, później był Hitler, a Diabeł przy nich jest trzeci i pisany z małej litery, no bo przecież to nie nazwisko. Tu mamy faktycznie nazistowską czaszkę, Paskudna czaszka. Tutaj faktycznie nie ma się co śmiać, jak w przypadku nazistowskiego przedłużacza. Te tatuaże pokazywane tutaj faktycznie zawierają m.in. symbolikę nazistowską. Tu jest faktyczny diabeł, taki w stylu kozy, choć oczywiście to nie musi oznaczać, że człowiek jest satanistą. A tu jak najbardziej widzimy taki symbol Widzimy Adolfa Hitlera i widzimy Pana Banderę. Swoją drogą, to jest dla mnie otwarte pytanie, czy faktycznie obecność ludzi z takimi tatuażami może stanowić casus belli w stosunku do całego kraju, w którym zdecydowana większość ludzi nie posiada takich tatuaży, ale tak jak mówię, to jest pytanie otwarte. Pytanie, co się dzieje na froncie, a tutaj kolejne sygnały mówią o tym, że do Siewiera Daniecka, czyli do tej środkowej zielonej kulki ściągane są kolejne rosyjskie siły, między innymi z Limana niedawno zajętego, tutaj pomiędzy Sewiera Danieckiem i Izjumem także istnieją doniesienia o tym, że Rosjanom zaczyna brakować sił, żeby dalej rozwijać natarcie za papasną. Niemniej jednak jeśli chodzi o walki w Siewieradaniecku, tam oni się mają posuwać do przodu w głąb tego miasta. To jest ciekawe, bo oni go nie otoczyli, a już zaczęli wchodzić w głąb, co jest kontrowersyjną taktyką. Na pewno byłoby im łatwiej prowadzić trudne walki miejskie, gdyby to miasto było w pełni otoczone. Pojawiają się tutaj informacje o tym, że rzekomo siły ukraińskie rozważają wycofanie się do sąsiedniego Lisycianska. Tutaj mamy faktycznie zaznaczony Lisyciansk tuż na południe od Siewiera Daniecka, takie wciąganie Rosjan i zmuszanie ich do cały czas zużywania ogromnej ilości amunicji artyleryjskiej i zużywania ogromnej liczby żołnierzy na takie natarcia, może być działaniem przemyślanym i planowym, ale trudno jednoznacznie stwierdzić, pojawiły się informacje o dostawa to złe słowo, o uzupełnieniu sił kolejnymi ukraińskimi żołnierzami, więc tam faktycznie Cały czas trwa bitwa w bardzo intensywny sposób. Sewiera jest ostrzeliwany artyleryjsko. Rosja robi to co zwykle w działaniach miejskich, czyli próbuje ten teren wyprasować, zanim będzie go zdobywać. Tu nie widzimy dalszych walk w kierunku na Wowciansk. Trudno jednoznacznie stwierdzić, jak to tam wygląda. W tej chwili doniesień mm, takich, które nazwałbym wiarygodnymi, trochę brakuje. Niemniej jednak y, ta operacja sił ukraińskich na północy nie skończyła się. Natomiast Pojawia się coraz więcej informacji o natarciach w stronę nowej krachowki, jednak wciąż, pomimo że to się pojawiło już pierwszy raz parę dni temu, to nie mamy żadnych nowych informacji o poważnych sukcesach na tym kierunku strony ukraińskiej. Dzieje się Tom Cooper. Analityk zachodni, jak go zawsze przedstawiam, mówi, że to jest bardzo dobre miejsce, żeby stworzyć dywersję, odwrócić uwagę sił rosyjskich od tego, co się dzieje w Donbasie, przekierować, zmusić ich do przekierowania sił tutaj. I ostatecznie, jeśli tutaj wszystko się ułoży pozytywnie, może to być dobry punkt do tego, żeby przeprowadzić kontrofensywę na Hersoń. Ale pożyjemy, zobaczymy. Na razie trudno stwierdzić. Czy Ukraina ma dość sił, żeby taką operację przeprowadzić? Tak czy inaczej, można stwierdzić, że na froncie tragicznie, ale stabilnie, bez dużych przesunięć, w zasadzie na całym terenie frontu. Duże przesunięcie mamy w polityce. Unia Europejska w końcu doszła do porozumienia. Powinno się udać zablokować 90% importu ropy naftowej. Oczywiście tutaj o koniem stały Węgry, bo chciały, żeby ropociągi dalej działały i żeby dalej ta ropa rosyjska była do nich dostarczana rurami. Oczywiście tutaj nie można powiedzieć o żadnym natychmiastowym działaniu. Pojawiły się informacje o tym, że to jednak będzie trwało miesiącami, co jest oczywiście pewnego rodzaju osłabieniem całego. Całej operacji, gdyby to się wydarzyło nagle, na pewno miałoby większy wpływ na Federację Rosyjską, ale nie oszukujmy się, miałoby też większy wpływ na Unię Europejską, w tym na nas. Przejdźmy do naszej sekcji krótkich newsów, tutaj jest mowa o wypowiedzi prezydenta Francji Emmanuela Macrona, który stwierdził, że do końca roku Unia Europejska. Z Zmniejszy dostawy rosyjskiej ropy naftowej o 92%. Tutaj są oceny Bloomberga, który twierdzi, że tego typu działania mogą mm, pozbawić Rosji 10 miliardów dolarów dochodów, a polskie i niemieckie decyzje dotyczące odmowy sprowadzania ropy. Pociągami to może być kolejnych 12 miliardów. Rozumiem, że chodzi o ujęcie, zakładam, że chodzi o ujęcie miesięczne, ale trudno jednoznacznie tutaj stwierdzić. Tu jest informacja o tym, że Rosjanie ukradli 2,5 tysiąca ton metalu z zakładów w Mariupolu. Oni po prostu, skoro już przejęli to miasto, to zaczęli je bezczelnie rabować, wywozić stamtąd wszystko, co może się przydać, w tym na przykład takie produkty stalowe mogłyby się przydać dla odbudowy tego miasta, a oni je po prostu wywożą. Tutaj mamy krótkie wideo z wypowiedzią Łukaszenki. On rzadko tu się u nas pojawia, nie mamy czasu na, jak to tutaj piszą, kartoflanego Führeria, ale on przedstawił tutaj swój punkt widzenia. I powiedział, że gdyby przegrał wybory, to w Białorusi wydarzyłoby się dokładnie to samo co w Ukrainie w domyśle zostałaby napadnięta przez Rosję. Ciekawa wizja. Tutaj, proszę Państwa, mamy okręg ługański. Miasteczko Rubieżna. Tak wyglądają miejscowości zdobyte przez Rosjan. Mam nadzieję, że to jest widoczne. To nie jest ta opcja. To jest największe chyba, co możemy zrobić. Tak czy inaczej, Rosjanie zdobywają kontrolę nad ruinami i to jest przerażające. Od 1 czerwca Gazprom wstrzymuje dostawy gazu do Niemiec i Danii. Ciekawa informacja. Faktycznie, Gazprom i Władimir Putin mocno przyspieszają kompletne bankructwo Federacji Rosyjskiej, choć oczywiście tworzą także problemy dla Europy, i to bywa że poważne. Tutaj mamy fenomenalne wideo z naszej stałej rubryki. Absurdalna rosyjska propaganda. To jest przykre, bo są tu dzieci. Te dzieci przebrane w mundury wojskowe. W cerkwi, na, na dywanie oczywiście, śpiewają piosenkę Wstawaj, strana ogromna ja". A to jest taka stara, dziecka piosenka z czasów II wojny światowej. Te słowa Wstawaj, strana ogromna ja", czyli przebudź się ogromny kraju, to są pierwsze słowa piosenki. Ona znana jest też pod takim tytułem jak Święta wojna, swiasienna ja wojna. Faktycznie biorąc pod uwagę piąte przykazanie, te sprawy, to trudno nazwać jakąkolwiek wojnę świętą, jeszcze to była wojna toczona w imieniu kraju, który religii nienawidził, śpiewanie tego w cerkwi to jest kompletny ideologiczny kolaż, żeby nie powiedzieć chaos, ale w Rosji współczesnej nie takie rzeczy się dzieją. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę i widzimy się na czytaniu Komsomolskiej Prawdy znowu w piątek. Dziękuję pięknie.